Ech, daleko jeszcze tego... Gdzie on mieszka, ten Jorguś? Kurde, gdzie on tu się przeprowadził? O Jezus, z tą wyścigówką. Ty, a tu jakiś nowy dom stoi, może zapytamy. Może tu ktoś mieszka? Jorguś, ty, może on tu mieszka? Dobry?
Dobry.
Cześć, Jorguś!
Witam.
Co tam u ciebie?
No dobrze, dobrze.
Dawno się nie widzieliśmy. To jest ta nowa gospodarka? To za te pieniądze od wujka się zbudowałeś?
Jo.
O chłopie, no to pokazuj te swoje sprzęty, ale tu masz ładną gospodarkę.
No.
No to
Fajnego tego masz.
wyścigówkę.
No.
Aha, pie, strzała jakich mało, no popatrz.
No.
Uuu.
Tutaj sadzawka jest. Używana, odnowiona.
No.
Zestaw oprowosiewny.
No klasa.
Nówka funkiel. Tutaj forsznik odnowiony.
Te.
Tutaj nowy agromasz wleciał.
No widzę, że pieniądze jeszcze poszły na sprzęty.
Ja, no bo trzeba kupić, żeby się rozwijać dalej.
No. Owiareczki.
Owiareczka.
A to będę użytkował.
A. Git, git. A tutaj na zboże magazyn.
No i albo na belki.
Ja. No to jest biareczka.
Klasa.
Leciała. No. Opryskiwacz. I forsznik kolejny.
O, no to już wiem, od kogo będę usługi kombajnisty brał.
No. Tutaj kosiareczka nówka.
No, klasa.
I tutaj trzy sprzęty.
A, jest i MTZ.
Najważniejsze to ruskie. Jeden ZTS-ik.
No, ładny ZTS. Ja widzę, że ci chopie już tutaj te drzewka przychodzą.
Chyba.
Słaby tynk.
No niestety. Już chwilę to stoi.
No. No, a sprzęt do tura widzę.
A tutaj pod górę mamy sprzęt. No tutaj krowiarnia taka.
No ładna, ale to już taka starsza troszeczkę.
No, to wszystko.
A, w sumie dobrze taki. U, a co tu masz, kurde, jakie ledy.
Tutaj owczarnia. No. I tutaj przyczepki trzy. Kolejny właśnie tu jest rzutnik.
No to ci powiem, fajną masz tą gospodarkę.
No.
Jakby ktoś się pytał, znajdujemy się na Zdziechów. I to chodź sąsiad, pokażę ci moją, co? A ty nie masz rowerku, zepsuł ci się.
No. No.
Gumę złapałeś. To biegnij.
<laughs> Fajny klakson masz w nim.
No hopie. Ale ktoś wyścigówka jedzie, patrz. A się zważenie chudy włączę. Czekaj, tu miałem? O.
O, chodź. No ja tutaj... To nie ta gospa jeszcze. <laughs> To tak? Tak. <laughs> Nie ma wydania. Bo się zamyśliłem. Jak wiesz, no ja tam przyjąłem po swoim wujku gospodarkę. Czekaj, rowerek schowam, chodź. Ja po wujku przejąłem gospodarkę. No, dobra, schowamy.
No niezła też dłuższa widzę.
Kurde, dobra. O, to się tepłem tam, gdzie nie miałem, ale dobra, czekaj. Zamykaj, nikt nie widzi. Ja przyjąłem po wujka gospodarkę, na razie stwierdziłem, że nie będę nic tu budował. Wujek powiedział, że jak będę chciał przebudowę zrobić, to dostanę pieniądze i sobie przebuduję, bo mam na niego... No bo wujek do Australii wyjechał i dał mi te pieniądze jeszcze na przebudowę. Na razie tego nie będę robił, bo mi nie jest to potrzebne. Także tu moja chałupka, taka fajna. Tu taka wiata, tu rower ojca Mateusza. Tutaj nowka sztuka nieśmigany zestaw prawoosiewny, Rabę. To ty też masz trochę, idziemy dalej.
To niezłe.
Przyczepa na belki. Beczka Wenhujsa. Taka ładna. Idziemy.
Amerykańska.
No tutaj będę trzymał belki. No belki i nawet chyba tak, co mi się wydaje, będę tutaj trzymał jeszcze, a zboże. Rozsiewacz, stara ruska przyczepa, Boże, prasa, przyczepa ruska taka fajna, ale no jest taka potrzebna mi jedna. Chodź tam się idziemy dalej. Tu trzymam, tutaj jeszcze nic nie trzyma, tu będzie pelet chowany na zimę.
Albo nawóz.
Albo nawóz. Wiesz co, chodź najpierw na tył. Wały uprawne. Kverneland czwórka pług. Stara talerzówka, 2,5 metra. I Unia koło nówka też nieśmigany w tym sezonie zakupiony. Chyba tak samo jak twoja masz. Jak tutaj wujek no dobudówkę zrobił jeszcze oborę na 40 krówek. Tutaj kurnik na 100 sztuk. O, tutaj belki jeszcze jakieś z odzysku. Tutaj dwie przyczepy, forsznitka i autosanka. Boże, Halka i autosanka. Ta nie są jeszcze pomalowane na ten sam kolor, bo farby brakło nam. Ale to nic. No idziemy do gwoździ. Czekajcie, co tu jest? A, tu też będę trzymał jakiś nawóz. I idziemy do gwoździ programów.
Nawóz.
Zaczniemy od najmniejszego ciągnika. Albo o. Ursus 5314, taki 70 hakiem konny. Belarus 1227.2, 130 konny z turem.
O, widzę, że
No i główny koń pociągowy New Holland też jest 140 konny. Coś podobnego co twój ZTS pod względem koni. No, tylko nowy. Kilkuletni już tutaj u wujka. Także ja przyjąłem gospodarkę. Czy ja wszystko pokazałem? Chyba tak ja. Tak, o i ule moje.
Wujek był pszczelarzem. O, tutaj jeszcze wypoczynkowe rzeczy. Sąsiad! A sąsiad teraz cichutko, dobra. O, sąsiad wrócił.
No.
Także stwierdziliśmy, że sąsiadem, że potrzebna jest na moim kanale taka różna seria rozwojowa. Jest to seria rozwojowa, ale zaczynamy trochę większych sprzętów. No, bo nie ma co zaczynać z 60., 30. czy tam innych. Taka większa seria. Tutaj będzie duży rozwój. W planach mam pierwsze co kupić tandemkę, jakąś przyczepę.
Na dużą skalę.
Oraz w przyszłości, no przebudowa ta gospodarki będzie kiedyś, ale stwierdziłem, że się na oryginalnej pogram. I stwierdziłem, dobra, co w tym odcinku, żeby to nie był też zbyt długi odcinek, ale żeby coś tu było. Mamy 15 tysięcy, każdy z nas ma na start, mamy gospodarstwa, no kilkanaście pól już tu mamy. Ja, co będę sąsiad robił na tym odcinku?
Ja jadę orać bawełnę.
<laughs> Chłopie. A ja jadę, a biorę dzisiaj, zastanawiałem się, czy wziąć Gruber, ale biorę New Hollanda z Gruberem.
Mi się przypomniało, że jeszcze do mnie przyczepa jedna nie przyjechała.
Jaka?
Obelki.
A, zapomniałem, do mnie Simpson jeszcze i przeczesarkę są mechanika. Dobra, tylko widoczność chudów sobie łączę przy... Klawisz usuwania obiektów. Ty! Jest w usuwanie obiektów! Także czekajcie, ja muszę ustawić coś w klawiszologii. Sorry, że tak to teraz będzie w kamera, sprzęgło, radio, mobilny, Place Anywhere. O, Place Anywhere mamy po przełączanie chudów, scroll, usuwanie, ja ty. Dobra, F12. Dobra. O, cześć sąsiad.
Witam, witam.
Także my bierzemy. Wypaść nie otworzę, nie? Bo mi się brama mi się zepsuła. No ty! Ja nie umiem nic, chodź tu sąsiad mi otworzyć bramę. Weź to otwórz.
On?
No, aha, ja nie umiałem. O Boże, do New Holland to już też był w innym świecie.
<laughs>
Kurde, właśnie, muszę się kupić obciążnik, bo zapomniałem, że nie ma obciążnika do New Hollanda. Z góry chciałbym podziękować za 250 subskrypcji, za ostatnie odcinki, które się znów przyjęły. No i pomalutku do przodu lecimy. Rozwijamy się. Mamy niedzielę, także życzę wam miłej niedzieli. Wrzucę to też na niedzielę.
Miała być wczoraj, czyli w sobotę, miały być nagrane inne serie. No ale niestety, jakby to powiedzieć, problemy ludzkie z ludźmi nie pozwoliły na nic, żeby coś nagrać.
Problemy Najmana.
Także ja jadę tutaj takie małe moje pole pogruberować. Bo stwierdziłem, że tutaj będę miał buraki w kolejnym sezonie. Także no, jedziemy. To zrobimy na odcinku i będziemy kończyć. Taki luźny odcineczek. Niedługo miała być dzisiaj nagrywana od chłopa i osada. Udało się nam nagrać tylko tą naszą serię. O dobra, przedstaw to sobie na tak trochę proszę. O, cześć sąsiad!
Witam, witam.
Jak tam daje radę?
Idzie lekko.
Nie czuję pewnie tego.
No.
Ej, zrób miniaturkę jak ty orasz i zrobisz miniaturkę jak ja gruberuję, taką zrobisz wspólną miniaturkę. Co powiesz?
Chłopie, tam gada u ciebie, to nie Holland.
No ładnie tam mruczy. To zrobisz taką miniaturkę? No chyba, że chcesz zrobić miniaturkę gospodarek i tak w tle jak zrobię na osadzie, ale nie wiem, wydaje mi się, że tak będzie lepiej. No no, to ma to ciągnąć. Także gospodarka taka starsza, ale fajna. Grałem na Zdziechowie, gdzie miała być seria 19, ale to była porażka, nie wyszła w ogóle. 22 chciałem, żeby była seria z Zdziechowa i na szczęście udało mi się to zrobić. Zrobić mi też trzeba sobie sam zrobić.
No tak.
Ale te pole jest takie skośne, że tu jadę jak... nie wiem. Czy spróbować się przeciąć na prosto i to wyrównać. Jechać?
No.
Dobra. Aha, ja nie rozłożyłem grubera do końca. Tylko że się przecina jakby co.
To dobrze.
No, jak... Nazwę serii się jakoś wymyślimy. Sąsiedzi z Zdziechowa? Co powie sąsiad?
No, może być.
A myślisz, dobra, damy bez tytułu, dasz na tytuł nowa seria i tyle. O, przepaliły mi się koguty w New Hollandzie, no, nie fajnie. Nie mogę zapominać, że tu mam róż. Miałem pierdolę z niego tylko raz ponownie. O, to ty masz ten, do burak, sadzarkę, nie? Sąsiad.
Mhm.
Tam mi zasiejesz buraki, zasadzisz.
Mam ustawiony średni ten, normalny poziom trudności i gramy na dwóch dniach w sezonie. Dobra, te pole troszeczkę jest. Oj. Sąsiad, wiesz co ci powiem?
Nie wiem.
Bo to dawno wujka nie mieszkałem, bo to wiesz, my tam mieszkaliśmy, no kilka kilometrów od Zdzichowa, nie? Ja zapomniałem, że mówię, jak jest sołtysem, zostałem sołtysem.
No i git.
No jak będziesz coś potrzebował sprawy urzędowe załatwić, to wiesz, do mnie przyjść, flaszkę dasz i po znajomości. Dobra, wracam po krótkim przerwie. Także szybko to skończymy i będziemy życzyć miłej niedzieli wam. A ja się to wrzucę potem. A dzisiaj zobaczycie odcinek fajny. Dobra, dojeżdżamy do końca. Taki 15-minutowy odcinek z pierwszej serii będzie git. A sąsiad, ty masz te pole idealnie za moją gospodarką, nie?
No, obok.
No. Tam chyba ci jak stawia, jak ten wujek stawia kurnik, chyba ci nie zepsuł niczego, nie?
Nie, dobrze jest.
No to dobra. W ogóle farming już zaraz ma rok, a dzisiaj, znaczy wczoraj, nie, dzisiaj to było, bo o pierwszej w nocy ogarnialiśmy tą serię. A ta seria w nocy była ogarniana, bo miała być akcja bardzo fajna na odkopa, ale no nie pykło nic. I odkryliśmy tak, że wyszło w listopadzie, cześć to, że po kilku dniach farminga wyszedł Place Anywhere, który działa jak powinien. I nie byłoby żadnych problemów z ciulaniem się w tym, na odkopach budowaniem gospy, gdzie ja to tyle czasu marnowałem. Wystarczyło, jak ja tego moda pobrałem, tylko nigdy nie klikłem spacji. Wystarczyło spacji kliknąć, on działa. No także już mam nauczkę, już wiemy na przyszłość i jest mod powstał, że może usuwać obiekty. I to jest w Easy Developers Control, no hit.
No panie.
Trzeba to przetestować kiedyś, no? Czy to działa. Właśnie, sąsiad, ty masz przystawkę kukurydzy, albo będziesz kupował, albo wynajmował od kogoś?
No by się przydało kupić.
Bo ja bo ja mam na jednym polu kukurydzę i nie wiem, czy na kiszonkę, czy na ten, na ziarko tego nie zrobię, zastanawiam się jeszcze. Nie wiem, co tam. Krówki w... Aha, jeszcze ten, muszę kurde, ja mam jedno pole ze zbożem, także mi musisz skosić i ja muszę z tego silo sobie zrobić.
Dobra, dojeżdżamy tutaj, chowamy sprzęty i... No i będzie koniec odcinka taki 17-minutowy z nowej serii. Można potem jeszcze w sumie nagrać jeszcze jeden odcinek. Czy ten nieużytek też jest mój? Ty, to jest moje! Chłopie, klasa, ja się tu mogę postawić kiedyś co będę chciał. No tam wujek ma zapisane, że mogę, znaczy zapisane, że mogę, chciał wujek postawić ten, jak się nazywa, chlewnię do świń, ale na razie nie postawił, więc może ja postawię? Zobaczymy. Ja nie schowam grubera, bo będzie jeszcze może użytkowany, także go sobie schowam tutaj. O, sąsiad, w kolejnym odcinku pojedziemy w dwójkę orać, co?
No można, można.
Pojadę sobie Władkiem. Władkiem, Boże, Władkiem. Władek na innym serwisie, o. No i klasa stoi odciągnik. A po co tak włączam? Kudę mam włączono, zrobimy sobie jeszcze zdjęcie. Dobra, i także takim fajnym pierwszym odcinkiem z nowej serii. Myślę, że się spodoba, także... Nie no, powinno się spodobać. No, fajna obora, taka z cegły. Tutaj kurki. A, jeszcze kurek nie kupiłem. Idę zobaczyć, co sąsiad robi. Sąsiad, to by już tu mało zostało. No, to kilka przejazdów. O. Daj radę.
No idzie, idzie.
Sąsiad ma troszeczkę większe ciągniki, ale w którymś momencie na pewno się to wyrówna, więc nie widzę przeciwwskazań. No nie, tam masz 10 koni mocniejszy, czy tam 20? Ile ma ZTS?
Ten ma 155.
No to ten ma?
No.
No kurde, to masz mocniejszy od New Hollanda mojego.
To jest już od... Później ma 170 już koni.
No to masz trochę jednak mocniejszy, ale najwyżej prędzej wymienię ciągnik. No też nie, pierwsze co jest w planach to jest tandemkę i jakiś silos postawić do zboża, bo nie mamy z sąsiadem silosu do zboża, bo nie dostaliśmy jakby pozwolenia na budowę, ale już mam miejsce, gdzie by to zbudować, więc nic tylko korzystać i budować. Dobra, także 18-minutowy odcinek z trzeciej serii. Fajnie, że będę miał w końcu takie od chłopa, zostaje osada i ta seria Zdziechowa z 22, ewentualnie jakaś seria z 19, ale to będą po timelapse, czyli timelapse Brodnej, timelapse nowej serii z 19. Myślę, że git będzie. Jak w przyszłości wrócę do live'ów, to ta seria będzie na live'y głównie. Będziemy się tu popykać ze Smanem. Jeśli ktoś będzie chciał z nami tutaj zagrać, to ja nie widzę przeciwwskazań, żeby było 2 na 2, po dwie osoby na jednej gospodarce. Dobra, nie ma co już dłużej przegadać. Jak ktoś, zostawcie łapkę suba i myślę, że się seria spodoba i zapraszam na Discorda i trzymajcie się, elo, siemano i miłej niedzieli życzymy. Na razie.
Cześć.